Pokażę Wam kolejną rzecz, jaką jest klimatyzacja. Ponieważ jak będziecie budować bazę i będziecie sobie te roślinki tutaj stawiać, no to wiadomo, jak najwięcej światła. Roślina potrzebuje umiarkowaną ilość światła za dnia, ale też potrzebuje ciemność. Nie może być tak, że ono cały czas dostaje, bo może Wam po prostu paść. Ja mam tutaj z tymi roślinami sporo problemów. No, zobaczymy, jak to pójdzie dalej, ale same rośliny wytwarzają też ciepło. Oprócz tego, że wasza baza to jedna wielka szklarnia, to mało tego, będzie Wam stopniowo tutaj rosła temperatura. Jak widzicie, aktualnie jest 21 stopni, więc zbudowaliśmy sobie taki system klimatyzacji, z którym też były pewne problemy, ale to jest najprostsze, co może być i zarazem najmniej uciążliwe. Bierzecie sobie rury i budujecie takie coś. Ja Wam pokażę z góry, jak to wygląda z zewnątrz. Budujecie sobie taką kratownicę w kształcie dwóch krzyży. Wiadomo, że im więcej tych radiatorów, tym lepiej, ale to w zupełności wystarcza. Następnie musicie wejść sobie tutaj i zbudować coś takiego, co nazywa się Kit Pipe Radiator. To jest tak zwany taki wentylator, który zaciąga powietrze i Wam ochładza to, co w tych rurach tam jest. Tego budujecie kilkanaście sztuk. No ja mam tutaj ich 2, 4, 6, 8, 10, no nawet jeszcze gdzieś jedna mi się schowała. No ale jak widać nie ma to. Trzeba jeszcze tylko śrubokręt, żeby go nie zgubić, bo z tymi narzędziami to też jest różnie. No i teraz tak, żeby tutaj to działało poprawnie, jako że są płyny i z nimi jest problem, to musicie sobie jeszcze zbudować takie oto cudo. To jest tak zwane takie coś, co wam przekształca i wytrąca wodę z rur i to się buduje bodajże z tego tutaj Kit Liquid Drain, to jest coś takiego i to tam scrollem sobie ustawiacie i to montujecie na tej żółtej rurze, to wtedy gaz, który się zamienia w ciecz, będzie odparowany na zewnątrz, przez co wam rur nie rozsadzi. Teraz wejdziemy do środka i pokażę wam, jak to jest skonstruowane, bo musi to być tak zrobione, już wam pokazuję. Wchodzimy tą wentylacją tu do tego miejsca Tu jest podłączony wentylator aktywny, a tutaj dodałem sobie taki miernik, żeby po prostu było widać, co się dzieje. Żeby to zadziałało poprawnie, musicie wciągnąć powietrze do tych rur, wytworzyć ciśnienie. Tak jak tutaj, ja sobie ustawiłem, że jest teraz 11 megapaskali i to powietrze tutaj będzie się mieszać. Oczywiście jak zaciągniecie sobie z waszej bazy tam w temperaturze 22 stopni, to taka będzie, ale jak przyjdzie noc, to ten gaz się ochłodzi. Jak najedziecie sobie tym tabletem, to widzicie, że w tych rurach jest minus 10 stopni. No dobrze, ale to jest zamknięty gaz. Przez to, że akurat mamy tam odparowanie, to te rury nam nie rozsadzi, no bo jak rura zamarza, to się zwiększa objętość, może wam wysadzić. Ale żeby teraz zrobić i działało to poprawnie, to musicie sobie zbudować drugie wejście. Tutaj sobie zrobiłem. Tutaj sobie wchodzą te rury, tak, do tej bazy. Dałem zwykły zawór i dałem jeden radiator do środka. Kiedy temperatura wzrośnie, podchodzę i otwieram zawór. Wtedy te 11 stopni na minusie wtłacza się tutaj, no teraz jest 8, no bo jest dzień, ale wtłacza się i ten radiator powoduje to, że będzie stopniowo nam ochładzać temperaturę w bazie. Aktualnie jest 21 stopni. Zaraz zobaczymy, ile spadnie. Tutaj jest 22 i stopniowo będzie sobie tutaj to spadać. Po jakimś czasie zejdzie do takiej temperatury, że będzie tutaj 19-18 stopni. Wystarczy to otworzyć i czekać. Kiedy się temperatura już wystarczająco Wam uchłodzi, wystarczy ten zawór po prostu zakręcić i voilà, mamy wszystko.